Witam was w kolejnym odcinku, to jest trzeci odcinek z gry Lego Batman The Video Game z fabuły Bandziorów. Pod ostatnim filmem, no, PHUK oglądania wynosił chyba 38 sekund, więc mam na to rozwiązanie. I teraz będziecie do ekranu przyklejeni. Dobrze, to teraz pora na trzeci poziom GH Zielone. Brzmi jak hazard. Jedziemy. Komisarz go je sobie pizzę w samochodzie. Pizzerkę. No dobra, wystarczy. Już cutscenka minęła i już mi z tym. Już. No, polazło. O, to też ma wysoki skok. Coś odblokowaliśmy tu. Sobie zbudujemy to. Czy to jest samochód kwiatkowy? Tak, kwiatkowy samochód. Drzwi i pociągi może wysadzić, ale drewniane drzwi to nie wysadzi. O, witaj mini zestawie. O! Ach. Dobrze, że mogę wyskoczyć zawsze. Tylko zniszczę tych ogrodników. Czy to jest niewidzialna ściana? Tak, niewidzialna ściana.
Dobra. No co ci zrobił ten pojazd? Co ci zrobił? A, tam nie wysadzę. No okej. Dobra, teraz pytanie. Jak zmusić go, żeby zaciągnął dźwignię? Co tu się stało? Czemu właśnie przecież... Nie wnikamy, nie wnikamy, idziemy dalej. Okej, możemy kwiatki tworzyć. Coś tu jeszcze jest? No jest, ale potrzebujemy coś do wybuchnięcia, żeby tam się dostać. Więc odblokujmy sobie kwiatka. Co to jest jeszcze do wysadzenia? A nie, dobra. Tu wystarczy. Tam się też odblokuje? Ja tak próbuję skakać, żeby... Nie! Tam trzeba wysadzić. Okej, zniszczymy sobie wszystko. Dla monetek. Tu nic nie ma. No i biją mnie. Ja też ich pobiję. Czemu ja mówię czasami? No dobrze. Pora na szybka wycinka roślin. No. Cały las wycięliśmy.
Okej, tu trzeba jeszcze dźwignię zaciągnąć. A, żeby jeszcze dodatkowe kloczki postawić. A, ale tam dalej to już nie pójdziemy. W Zagahubi jesteśmy. Oj, mina! To jest mina! To jest mina? Nie wiem, bo mygało na czerwono. Tak, to jest mina. Zdecydowanie to jest mina. A, dobra, nie jesteśmy Zagahubi, tylko tu są płotki. Okej, zbudujemy sobie łódkę. A, czy łabędzia. Dobra, teraz nie jestem przekonany, czy ja tu miałem być. A, dobra. Ale mnie wysadziło. Aha. Czy ja tam mogę wejść? Wydaje mi się, że tak, że... Ale chyba nie. Chyba brakuje kilku metrów. Brakuje. Dobra. Ciekawe, jak to wszystko działa. Budujesz dźwignię w randomowym miejscu i ona zasila drzwi. Ciekawe, jak działa. O, miniżysta.
Przejechaliśmy przez morze. No. Czekałem, aż otworzy. O. A niestety nie widziałem ściana. Szkoda, szkoda. A dobra, dobra, tu. No przechodź dalej, przechodź dalej, przechodź dalej. No dobra. Faktycznie trochę może być gorąca ta rura. Jest cała czerwona. Muszę chyba trochę zmniejszyć czułość mikrofonu, bo czasami się drze i to naprawdę słychać mocno. Przepraszam, że tu tak dechem. Decheć drze się mówi. Ja już nie wiem. A no bo tak bez barierki to by nie zadziałało. Znowu się da, znowu czułość mikrofonu jest nie tak. No na następny odcinek postaram się naprawić, a teraz... Czy da się jakoś zbagować i dostać ten mini zestaw? Ale chyba nie. Chyba tak ta gra nie jest jeszcze zbagowana. Jezu, ile on ma życia? Ja go tłukę i tłukę.
On jest nieśmiertelny. On jest nieśmiertelny, pomocy. Bo wszedł do tych kwasów i dlatego jest nieśmiertelny. Naprawdę on jest nieśmiertelny? Trochę nam to będzie przeszkadzało. Postaram się przemieniać postacie, żeby trochę poniszczyć tu. Dobra! Wszedł głębiej do tych kwasów i zdechł. A on był naprawdę nieśmiertelny. Ej, czy tu trzeba? A dobra, po prostu skakać. No i co? Kończymy to. Oglądamy sobie cutscenkę jeszcze. No i dobra, potem kończymy. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Na następny odcinek postaram się naprawić mikrofon, a ja się z wami żegnam. Cześć, no i pa.